W Brawl Stars ponoć jest niesamowita rzecz, którą musicie odkryć razem ze mną. Wchodzimy sobie w zadymiarze. Wchodzimy sobie w naszego ośmiobitowca. I na naszym ośmiobitowcu pojawiają się napisy. Lecz jak klikniemy w te napisy, pojawia się liczba 7. I teraz musimy chwilę zaczekać chyba. Więc widzimy się, jak to już. Już jest 2, 1, 0. Uwaga. Co to? Co to? Jakieś napisy. A jak w nie klikniemy? Czy to się stanie? Co to? Widzicie? Jakaś gra nam się odpaliła. <clears throat> Jakaś tutaj krótka scenka. Czy w Brawl Stars takie coś? A to co my mamy? Co my mamy tu robić? Halo? Jesteśmy w jakimś statku ośmiobitowca. Jezu, jaka to fajna. O! O, dobra. Mamy chyba turbo... O nie! Au, ałaj. Ty, jakie fajne! O nie! Gdzie ja poleciałem? A. Jeszcze raz. <laughs> Ale jakie fajowskie to. Jezu, jakie nigdy o tym nie wiedziałem. Koniecznie to musicie zrobić. A chciałem przypomnieć, że one się klikało, jak się pojawiało 1, 0, to ja to musiałem klikać niestety. Jakby to samo się nie klikało, to by dalej było 7. Tutaj już jest to trudne. Nie, osmobitowiec znowu spadł. Teraz musimy jeszcze raz, ale teraz musi już się udać. Dobra. Dobra. Jak wiecie, jak gram w tą grę pierwszy raz, no to co mam się dziwić, że ja tutaj przegrywam wszystkie gry. Aż ty, tak? To ja ciebie ominę sobie. Nie zabrałam gwiazdy. <clears throat> No patrzcie, razem na samej górze. Tu prawie nie ma tych płomieni. <laughs> O, dobra, dobra. Aj. Gdzie ja? Ty, portal mnie zabrał. Okej. Więc to był ten dziwny odcinek z dzisiaj. Jeżeli wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, a ja się z wami żegnam. Pa, pa. Oj, pa, pa.